Cześć, siemano. Krótki wypad przed pracą. Jestem za taką rzeczką niedaleko domu. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Ogólnie śmietnik. Ale sobie coś porzucam. Pół godziny. Tak dla rozgrzewki, może trochę dłużej. Zaraz wam pokażę, jak to ta rzeczka wygląda. Będę pod mostem, żeby się nie rzucać w oczy. <laughs> Tak to wygląda. Tam jest niedaleko taki mały wodospadzik. A my schodzimy pod most. Oj, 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 krzaczory są. Ale może coś się wydrze. Dzisiaj jest taki wypad w ramach walki z nudą. To nic, rozwijamy sprzęt. Zobaczymy, co będzie. Później ewentualnie przejdę tam na ten wodospadzik. Oj, zaczynamy. Czyki. Dzisiaj, jak wspominałem, chwilę przed pracą. A tak, kto nie oglądał mojego poprzedniego filmu na hasło Podkarpackie Wykopki w firmie Maktom będziecie mieć wysyłkę gratis na magnesy. A kto będzie chciał też skorzystać i kupić u mnie sito, to ta osoba, która kupi magnes w firmie Maktom, będzie miała też u mnie wysyłkę gratis na sito z oczkiem 8 mm. Więc jeżeli ktoś by się chciał zaopatrzyć w taki sprzęt, moim zdaniem warto. Pamiętajcie, Maktom, hasło Podkarpackie Wykopki. Ja odwijam linę. Chyba kiedyś sobie ją troszkę skrócę, bo mi nie będzie potrzebna. Taka długa. I zobaczymy.
Zobaczymy, czy coś będzie. O! No niestety na razie krzaczory. A, jest! Kapselek. Tutaj się raczej cudów nie spodziewam. Jest taka malutka rzeczka. Ale jak się mówi, liczy się wypad. Ważne, żeby się gdzieś ruszyć. Jest. Zapalniczka. Na tą rzekę to nawet nie trzeba dużo siły, żeby ją przerzucić. Ale mam chwilę czasu. Ogólnie plany są, żeby sobie wyskoczyć na rzekę San. Tam coś powinno być lepiej. Większa rzeka. Kawałek jakiejś stalowej puszki. I następny kapsel.
Jest. Jakiś kawałek drutu. Za niedługo, myślę, że może w ciągu miesiąca powstanie nowe sito. To już z konsultacją z Brodatym Zbirem. I postanowiliśmy po prostu zrobić sito do kopania w żwirze. Po prostu na jakieś tereny kamieniste, żwirowe plaże, znaczy żwirowe, no plaże, żwirowe zalewy, morze, gdzie jest dużo kamienia. Ale to musicie śledzić ten kanał, subskrybować, łapkować, śledzić mój kanał, śledzić kanał Brodatego. Inne testy moich sit, no to jest, zapraszam do kolegi Jacob July, do Adama Wadnesa. Kto tam jeszcze ma sitko? Kolega Bielas Explorer. Zapraszam do wszystkich. Kogoś ominąłem? Jeżeli ominąłem, to przepraszam. Ale jak powstanie to sito, to pewnie będzie pierwszy testował Brodaty w kamienistym morzu. Idziemy do przodu. I zmieniamy miejscówę. Jest taki dzisiaj rekonesans.
Tutaj kiedyś, kiedyś się ukąpaliśmy. Tu jest wybetonowane. A później nazywaliśmy to tama. Tu była druga tama. A jeszcze tam dalej, dalej w polach następny jest wodospad, to nazywaliśmy trzecia tama. Tutaj jak się to zaśmieciło, przenieśliśmy się tam dalej. Dobra. Takie były lata młodości. Nie było basenów. Chodziło się nad San albo na takie rzeczki. No i zabieramy nasze fanty. Żeby się komuś w nogę nie wbiło. I idziemy jeszcze pozbierać tamte śmieci.
Tak to wygląda z góry. Za chwilę trzeba gonić do pracy. O, tu są zostawione nasze jeszcze. Druty. Po magnes się zaraz wrócimy. A ja jeszcze idę tam pod most. Od razu będzie przyjemniej. Śmieciów, a śmieciów. Jeszcze tu coś było. Jest. Tutaj jak byliśmy mali, zimą, jak były prawdziwe zimy, To tutaj sobie zrobiliśmy taki bunkier. Te wszystkie wolne przestrzenie były zatkane śniegiem. Było tylko jedno wąskie wejście i siedziało się tam w środku. Było dużo cieplej, bardzo ciepło. To były czasy bez telefonów, bez Facebooków. Każdy zdążył się gdzieś bez tych udogodnień umówić, spotkać i pobyć ze sobą. Też zabieramy. To tyle. To tyle na dzisiaj. Chętnych do subskrypcji zapraszam, do komentowania, do łapkowania. No i nie śmiećmy, no nie śmiećmy tyle. To nam, widzicie, dosłownie zajęło mi to 3-4 minuty i jest posprzątane, całkiem inaczej wygląda. Ewentualnie, mówię, ktoś już nie idzie z zamiarem zbierania śmieci, wiadomo, gdzieś jakaś imprezka czy coś, to przynajmniej rzucić to w jednym miejscu, a nie porozwalać wszędzie. Zapraszam do następnego filmu. Nie wiem, czy to będzie jeszcze magnes w następnym filmie, czy będzie woda. Do zobaczenia.